Cześć, dzisiaj przedstawię Wam detale, których z pewnością nie zauważyliście w zwiastunie nowej gry z Harry'ego Pottera, czyli Hogwarts Dziedzictwo. W tym filmie też podzielę się z Wami moimi spekulacjami dotyczącymi właśnie tej gry. Pierwszym detalem, na który zwrócę Waszą uwagę, będą naramienniki naszego goblina. Nie wiem, czy zauważyliście, ale one są ozdobione czaszkami i wyglądają naprawdę epicko. Drugim detalem będą witraże w wielkiej sali, które nie wiem, czy zauważyliście, ale przedstawiają zwierzęta z każdego domu z Hogwartu, poza Ravenclaw, który jest niestety niewidoczny, a który wydaje mi się, że jest w tym miejscu. Trzecim detalem, który bardzo mnie rozśmieszył, jest zbroja w tym miejscu. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale ta zbroja zasypia. To jest uroczy i śmieszny detal, od razu rzucił mi się w oczy. Ciekawi mnie, czy wy też go dostrzegliście. Kolejnym detalem będą tereny szklarni, które w tej grze wydają się być naprawdę imponujące. A skoro już jestem przy szklarni, to nie wiem, czy tylko mi, ale czy wam także ta nauczycielka zielarstwa przypomina aparycję mamy Luny Lovegood?
Class, please welcome the newest rose in our garden.
Nie wiem, czy tylko mi. Napiszcie mi w komentarzu, czy dla was też ona mogłaby być mamą Luny Lovegood. Co oczywiście nie jest możliwe, bo wiemy doskonale, że mama Luny Lovegood zajmowała się różnymi eksperymentami, które niestety doprowadziły do jej śmierci. Jednak mi ta profesorka bardzo właśnie aparycją przypomina mamę Luny Lovegood albo kogoś z jej rodziny. Piątym detalem będzie obraz grubej damy, którą tutaj widzimy. Bardzo się cieszę, że w końcu mamy powrót do klasycznej grubej damy. Nie wiem, czy tylko ja, ale ja nie cierpiałam grubej damy z trzeciej części. Nie wiem, który scenarzysta za to odpowiadał, że nagle gruba dama, która była bardzo taka dostojna, bardzo poważna, stała się rozhisteryzowaną, głupią babą, która drze się, żeby rozbić kieliszek. Naprawdę można było znaleźć inne comic reliefy, jeśli tak bardzo chcieliście dośmiesznić ten film. Także cieszy mnie to, że tutaj w końcu mamy tą klasyczną, grubą damę, która była właśnie taka dostojna, taka poważna, która była damą, a nie babą, która jest przebrana w togę rzymską i która rozbija kieliszki. Ech, okropność. Szóstym detalem, na który chcę zwrócić Waszą szczególną uwagę, to witraż Merlina. Zresztą w samym zwiastunie jest wspomniany też Merlin. Wiemy, że on chodził do Hogwartu i wiemy, że uczęszczał do Slytherinu. Nie wiem, czy jednak wiecie, ale Merlin, poza tym, że był uczniem Hogwartu, to jeszcze studiował 5 sekretnych pomieszczeń w szkole, które pewnego dnia stały się znane jako legendarne przeklęte krypty. I tu jest moje pytanie do Was. Czy wydaje Wam się tak jak mi, że będziemy te krypty w tej grze odkrywać i że w zwiastunie nam je pokazano poniekąd? I chodzi mi tutaj o ten fragment zwiastunu. Wydaje mi się, że ta lokacja to jest jedna z tych krypt, które będziemy odwiedzać, a które to Merlin studiował. Podobnie ta lokacja oraz ta lokacja.
I ta lokacja. Wydaje mi się, że jest to możliwe, skoro tutaj taki nacisk na Merlina położono. Nie dość, że pokazują nam witraż Merlina, to jeszcze o nim tutaj wspominają. Więc te krypty jest duże prawdopodobieństwo, że będziemy i my odkrywać i być może w tych kryptach będzie zawarta magiczna moc naszego bohatera. Tak mi się wydaje, że to może mieć właśnie związek z fabułą, że będziemy właśnie mogli je odkrywać. Kolejnym detalem, na który chcę zwrócić Waszą uwagę, to napisy w sali zaklęć, a w zasadzie jeden napis. Chodzi mi tutaj o legilimencję, czyli naukę zdolności wydobywania uczuć i wspomnień z drugiej osoby, którą my, Mugole, często nazywamy po prostu czytaniem w myślach. Ciekawi mnie, czy jest to po prostu napisane, czy być może w tej grze będziemy mieli możliwość czytania w umysłach naszych wrogów. To by było niesamowicie ciekawe. Kolejnym detalem, na który chcę zwrócić Waszą uwagę, są inferiusy. Inferiusy, czyli żywe trupy. Jednak nie mylcie tego z zombie. To nie tego typu trupy. Inferiusy powstają tylko wtedy, kiedy czarodziej rzuci na martwe ciało zaklęcie, które przywołuje je do życia. Jednak to nie są zombie, one nie myślą, to są dosłownie żywe trupy, które funkcjonują tylko dlatego, że zostały zaklęte. One nie mają żadnych myśli, żadnych odczuć, one tylko się ruszają. Ich jedynym celem jest atak, jest zabicie, jest wypełnienie misji, którą im zlecono. Więc ciekawi mnie bardzo, kto stoi za powołaniem ich do życia. Pewnie ci mroczni czarodzieje. Kolejnym detalem, na który chcę zwrócić Waszą uwagę, to ten fragment z beczkami. Mogę się mylić, ale wydaje mi się, że jest to piwnica trzech mioteł i że będziemy mogli tam szukać różnych ciekawych skarbów, że będą tam różne skrzynie, może jakieś zagadki środowiskowe, zobaczymy. To by było naprawdę super, gdybyśmy mogli tam pójść i zamówić sobie kremowe piwo. Kolejnym detalem, na który chcę zwrócić Waszą uwagę, jest postać Irytka. Tak, ten kolorowy duszek, jestem prawie pewna, że będzie Irytkiem. I super, mam nadzieję, że będzie taki sam jak w książkach, bo niestety w filmach go nie uświadczyliśmy. Natomiast w książkach on robił różne psikusy, on alarmował Filcha, on dokuczał, nie tylko oczywiście uczniom, ale też i nauczycielom, szczególnie oczywiście Umbridge. Także fajnie, że on powraca, mam nadzieję, że będzie pełnił jakąś fajną funkcję, a nie, że będzie jedynie występował w cutscenkach, a tak to go nie będziemy widzieć w Hogwarcie. Byłoby fajnie, gdyby właśnie robił nam psikusy, gdyby nam rozgrywkę utrudniał. Kolejnym detalem będą samogrające skrzypce. To jest detal, na który pewnie nikt nie zwrócił uwagi, natomiast ja zwróciłam już za pierwszym razem i bardzo mi się to spodobało, bo dzięki temu widzimy, że Hogwarts żyje. Kolejnym detalem, na który chcę zwrócić Waszą uwagę, jest rudy kot. I może jest to bardzo naciągane, ale mam nadzieję, że to będzie Krzyżołap, bo w sumie nie znamy jego historii. Jest gdzieś tam teoria, że Krzyżołap był kiedyś kotem Potterów, ale to tylko teoria i fajnie by było poznać jego historię. Oczywiście jest to mało prawdopodobne, żeby kot tak długo żył, ale pamiętajmy, że jest to świat magii i może jest jakaś szansa, że to będzie Krzyżołap i że poznamy bliżej jego historię.
Kolejnym detalem, na który chcę zwrócić Waszą uwagę, będzie baner na sklepie. Niestety ten sklep prawdopodobnie znajduje się w Hogsmeade, a na tym banerze jest napisane Twórcy pięknych różdżek. Jak mówię, być może nie jest to Hogsmeade, ale coś mi mówi, że będzie to Hogsmeade i że niestety nie będziemy mieć dostępu do ulicy Pokątnej. Mam nadzieję, że się mylę. Jeśli coś o tym wiecie, to napiszcie mi o tym w komentarzu, bo przyznam, że brakuje mi w tym zwiastunie i w poprzednim pokazania właśnie ulicy Pokątnej. I wydaje mi się, że niestety w tej grze jej nie będziemy mieć. Kolejnym detalem, na który chcę zwrócić Waszą uwagę, będą testale. Testale, czyli takie koniopodobne stworzenia ze skrzydłami, które widzimy tylko w momencie, gdy jesteśmy świadkiem czyjejś śmierci. Widzimy dokładnie, że nasz bohater widzi te testale i mam nadzieję, że to będzie jakoś wyjaśnione, że będziemy mieć jakąś opowieść, jakąś historię tego bohatera z wyjaśnieniem tego, czyją śmierć widział, a być może do tej śmierci sam doprowadził, no tego nie wiadomo. Ale mam nadzieję, że będzie to jakoś wyjaśnione, a nie na zasadzie, że po prostu on je widzi, bo tak. Kolejnym detalem, na który chcę zwrócić Waszą uwagę, będzie możliwość teleportacji, co bardzo mi się podoba, chociaż ciekawi mnie, jak to wyjaśnią. Być może wyjaśnią to w taki sposób, że w tych czasach można było wcześniej się teleportować, bo wiemy, że w czasach Harry'ego egzamin teleportacji można było zdawać dopiero na 6. roku nauki w Hogwarcie. Wtedy też Harry miał oczywiście tę lekcję z teleportacji, a potem mógł przystąpić do egzaminu. Natomiast być może w XIX wieku można było się szybciej teleportować. Pewnie tak, pewnie w taki sposób to wyjaśnią. Ja się cieszę, że będziemy mieć możliwość teleportacji, chociaż mam nadzieję, że to jakoś wyjaśnią, a nie, że zostawią to na zasadzie, bo tak można i już. Tylko że będzie to wyjaśnione, że w tych latach można było wcześniej się uczyć teleportacji i dlatego nasz bohater potrafi się teleportować. Ostatnim detalem, na który chcę, żebyście zwrócili uwagę, będzie wilkołak, w scenie, w której nasz bohater rzuca śmiercionośne zaklęcie, które jak widzimy nie wyszło, dlatego że wilkołak nadal żyje. I tutaj pewnie się pojawią pytania, że jest to bez sensu, że rzucamy tak potężne zaklęcie i ono nie wychodzi. Ale w książce także jest to wyjaśnione, konkretnie w czwartej części. Moody mówi o tym, że jest to bardzo potężne zaklęcie i trzeba naprawdę chcieć, żeby ono zadziałało. Jest ono trudne, nie zawsze wychodzi i gdyby jakiś uczeń czy jakieś dziecko wzięło różdżkę i je wypowiedziało, to prawdopodobnie nic by się nie stało. Bo tutaj trzeba władać naprawdę potężną mocą i też chęcią naprawdę kogoś uśmiercenia. I być może dlatego ten wilkołak nadal żyje. To były moje detale, na które chciałam, żebyście zwrócili uwagę. Ciekawi mnie, czy moja teoria z Merlinem Wam się podoba. Piszcie mi w komentarzu na dole, jakie Wy macie teorie dotyczące tej rozgrywki i tego, czym będą te tajemnicze krypty i czy one będą miały związek z Merlinem, czy też nie. I tutaj bajdurze i naginam fakty. Także bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeśli Wam się on spodobał, to zostawcie mi łapkę w górę, to Was nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa! A dla osób, które oglądały do końca ten film, jeszcze jeden bonusowy detal. Zauważyliście, że krany w łazience prefektów mają kształt ryb?